Czy Rosja podbije Ukrainę na początku maja, dokładnie przed dziewiątym maja? Czy Rosja zdobędzie całą Ukrainę? Dlaczego tak ważne byłoby to z punktu widzenia Putina i Rosji, żeby dokonać podboju Ukrainy na początku maja i dlaczego właśnie Putin chciałby to zrealizować w tak krótkim czasie? No właśnie, dzisiaj zrobimy sobie taką analizę też w kontekście właśnie przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówił, że kluczowa będzie tutaj data piątego maja, początek praktycznie maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Od razu chcę powiedzieć, że ja oczywiście potępiam wszelką, e, wszelkie działania wojenne, nie zgadzam się z tym, tak, jest to moja desaprobata, jest to haniebne to, co robi Rosja, jest to po prostu bandytyzm, napaść na Ukrainę. Natomiast dzisiaj zrobimy sobie taki filmik pod kątem tego, co mówi jasnowidz Jackowski, że kluczowe e, praktycznie będą mieć miejsce wydarzenia na początku maja, dokładnie piątego maja. Nie tak, żebyśmy po prostu byli uważni wtedy na te daty, na początku maja. Natomiast wiele osób też wskazuje uwagę na to, że Putin może chcieć dokonać podboju całej Ukrainy przed dziewiątym maja. Może to być zaskakujące z tego względu, że sam, tak na przykład sam jasnowidz Jackowski mówi, że jest to wojna żółwia, w żółwim praktycznie tempie. Natomiast ym, to by oznaczało przyspieszenie praktycznie tych działań militarnych. No, miejmy nadzieję, że Rosja to się nie zdecyduje. Miejmy nadzieję, że Ukraina się wybroni. Natomiast dlaczego pada tak naprawdę data początku maja, tak, skoro praktycznie te działania militarne już trwają kilkadziesiąt dni? Ponieważ dziewiątego maja przypada dzień zwycięstwa, jeśli chodzi o tutaj Federację Rosyjskie, Rosyjską, co Putin mógłby wykorzystać P R-owo, a więc na przykład ogłosić dziewiątego maja tutaj tak zwycięstwo, no oczywiście, no jakby to jest jego P R, tak, słownie, no to jest wojna, to jest atak, przed praktycznie zwycięstwo w sensie po prostu, w sensie Putina podboju tutaj Ukrainy, tak? Oczywiście przyjmując retorykę tutaj Putina, tak, no bo to żaden, żadne nie jest zwycięstwo, ale by to przedstawiał, jeśli chodzi o swój naród, naród rosyjski, żeby wytrzymał na przykład najbliższe dni czy też tygodnie i defilady, które by miały miejsce, jeśli chodzi o defilady wojskowe czy parady i tak dalej. Tutaj Putin by mówił, wmawiałby społeczeństwu rosyjskiemu, że właśnie przed dziewiątym maja czy do dziewiątego maja dokonał podboju Ukrainy włączenia. Przecież wiemy, jaka była tutaj retoryka, że oni w ogóle tam prowadzą misję, tak, jeśli chodzi o Ukrainę, że chcą odzyskać te republiki, które są prorosyjskie, które po prostu tak, no oczywiście jest to haniebne tłumaczenie, niezgodne z prawdą i tak dalej, ale Rosja taką przyjęła retorykę, tak, bo nawet nie mówią o tym, że chcą zaatakować, chcą dokonać podboju, tylko po prostu, że chcą e, że, przyłączyć praktycznie te republiki, a wiadomo, że przecież Putin w rozmowie z Macronem mówił, że chce dokonać podboju całej Ukrainy, a sam Miedwiediew, a więc prawa ręka Putina, mówił, że oni chcą nie tylko Ukrainę, ale tereny aż do Lizbony. No właśnie, czyli tutaj mamy święta narodowe, jeśli chodzi o Rosję. Jest kilka tych świąt, tak, no tam mamy pierwszego stycznia Nowy Rok, drugiego stycznia też jest Nowy Rok, tak, mamy święta ósmego stycznia, drugi dzień prawosławny, dwudziestego trzeciego praktycznie tutaj lutego Dzień Obrony Obrońcy Ojczyzny, ósmego marca Dzień Kobiet, pierwszego maja Święto Wiosny i Pracy i dziewiątego maja Dzień Zwycięstwa. Dzień praktycznie tutaj zwycięstwa, co mógłby chcieć praktycznie Putin wykorzystać tutaj P R-owo i wtedy dokonać tutaj podboju, jeśli chodzi o Ukrainę do tego czasu. No wydaje się, że jeżeli przez tyle czasu praktycznie nie dokonał podboju, to też mu się nie uda. Kiedy to nagrywam, to już jest końcówka kwietnia, więc wydaje się, że musiałby tutaj dokonać praktycznie podboju tej Ukrainy w przeciągu chyba tygodnia, żeby zmieścić się do tego, w tym terminie, a nic na to nie wskazuje. Aczkolwiek no, padają też takie na przykład argumenty, takie słowa, czy na przykład Putin nie zdecyduje się na zmianę kompletną, zmianę taktyki, jeśli chodzi o działania militarne i na przykład użyje jakiejś broni śmiercionośnej typu, typu broń nuklearna, broń atomowa, tak? Co rzeczywiście mogłoby przesądzić, tak, o tym, może nie o zwycięstwie, bo to też nie lubię słowa zwycięstwo, co to oznacza, tak? Tylko w sensie po prostu taktycznym jednak przesądziłoby o tym, że rzeczywiście po prostu Ukraina podniosłaby tutaj duże straty, tak? Poniosłaby tutaj duże straty, gdyby na przykład Ukraina, Rosja na przykład tutaj do dziewiątego maja zadała taki duży, kluczowy cios, jeśli chodzi o, o Ukrainę, tak? O Ukrainę. Oczywiście Ukraina nie jest bezwładna, bezbronna, bo broni się, dostaje coraz więcej sprzętu wojskowego i tak dalej. Natomiast no, pytanie jest, co może się wydarzyć do tego dziewiątego maja, no bo wydaje się, jeśli chodzi o te działania militarne, to tutaj strona ukraińska wypiera te wojska rosyjskie, tak? Te wojska, wojska rosyjskie okupują tereny naokoło, tak jakby na obrzeżach, jeśli chodzi o Ukrainę, bardziej tu chodzi o granicę wschodnią, tak, Ukrainy. Natomiast być może tutaj będzie zupełnie inne uderzenie, jakiś atak. Przecież wiadomo, że Rosja znana jest z tego, że niszczy tutaj przedszkola, domy, drogi, tak, używa różnej praktycznie broni, broni niekonwencjonalnej, więc kto wie, czy czasem po prostu Rosja by się nie zdecydowała na użycie jakiejś broni biologicznej, chemicznej, czy na przykład jakiejś broni tutaj masowego rażenia, tak? To byłaby przerażająca sprawa. Oby ta sytuacja nie miała miejsca. Ja to interpretuję, komentuję w kontekście przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówił, że istotne wydarzenia będą mieć miejsce na początku maja, około piątego szóstego maja. Wiemy, że dziewiątego maja praktycznie ma miejsce to właśnie święto zwycięstwa, jeśli chodzi o Rosję. E, tak, e, no tutaj oczywiście Putin wykorzystałby to wtedy P R-owo na swoją korzyść, tylko co to za zwycięstwo, skoro po prostu to Rosja atakuje Ukrainę, żadne praktycznie to jest zwycięstwo, tak? No ale pamiętajmy też, jakie są nastroje, jeśli chodzi o społeczeństwo rosyjskie, że tam jest coraz większe niezadowolenie, bo Rosja jest izolowana ekonomicznie, gospodarczo. Skutki praktycznie gospodarcze odczuwają tutaj mieszkańcy, obywatele Ukrainy. Z każdym tygodniem jest coraz gorzej. O ileż na początku są pewne rezerwy, zasoby, o tyle praktycznie z każdym tygodniem, z każdym miesiącem jest coraz gorzej, tak? Oczywiście pomijam kwestię, tak pokazywano w telewizji, tak, że po prostu tam w, w, w sklepie wieziono wózek z cukrem, tak, tam było trzydzieści kilo cukru i wszyscy się rzucili na ten cukier. To są takie rzeczy praktycznie, tak, jakby, które jakby są charakterystyczne, natomiast tutaj może się okazać, że to będą większe problemy, tak, większe po prostu problemy, jeśli chodzi o gospodarkę, ale z drugiej strony, no przecież Rosja ma tutaj ciche przyzwolenie u Chin, tak, prowadzi tutaj wymianę gospodarczą, ekonomiczną. Chiny tak mocno nie potępiły tutaj Rosji, więc ja, ja zawsze mówię, że to jest niemożliwe, żeby Putin zdecydował się na działania militarne, nie mając tak naprawdę wsparcia. Musiał mieć jakieś wsparcie militarne, mieć jakieś zaplecze, bo zdawał sobie sprawę z tego, że jak zaatakuje Ukrainę, to będą sankcje ekonomiczne, będzie izolacja tutaj właśnie ekonomiczna. Musiał sobie zdawać sprawę praktycznie z tego, z konsekwencji. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. A może nic się takiego nie wydarzy, może tutaj sukces będzie po stronie właśnie Ukrainy, że do dziewiątego maja to Ukraina wyrzuci wojska rosyjskie ze swojego terenu, czy wygra tą wojnę, czy na przykład po prostu odzyska tereny, które są okupowane przez wojska rosyjskie, przynajmniej w dużym stopniu, bo też nie wydaje się, że od razu po prostu by zwyciężyli, ale może e, będą z każdym dniem, z każdym tygodniem coraz więcej tych terenów e, okupowanych odzyskiwać, tak? To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!